Wywrotką jeździłem krazem w takim zakładzie i był bardzo głęboki wykop i tam się głazy jakieś, betony z ziemią zrzucali na dół. No i tam był taki pracownik i tylko dawaj, dawaj, kierował, gdzie to mamy zrzucać na dół. No, ale skarpa się zarwała i ja wpadłem do góry kołami na te. Do góry kołami leżał na, na samym dnie tej do, doliny kraz. No wiadomo, to już spadło może pierwsze jak ten kraz, ten głaz z tą ziemią. No i, i także moja podłoga była nad głową, piasek, to wszystko w oczach, jakieś płyny, szczypało mnie, bo pode mną zresztą były akumulatory. No, przyszedł później dźwig i mnie wyciągnął, ale w sumie w krazie się za bardzo nic nie stało. To mnie cieszyło. Ja się tylko o to martwiłem. Nie tam o swoje zdrowie, tylko żeby to, to był mój prywatny samochód zresztą to był, no. To był mój chleb. No, ale, ale jakoś wyszedłem. No, ojciec zawsze mi mówi, ty jesteś w czepku urodzony. No i faktycznie, bo przez życie jakoś takiej tragedii w sumie nie miałem.
A jak to było? Kiedyś też tak opowiadałeś, dla mnie to było dziwne, może dla innych też taka, takie nazewnictwo, jak mówiłeś, że czasami krazem jechałeś na słupek. Że, że stałeś przy słupku, gdzieś tam przy porcie, tak? Czy coś, że...
Aha, to na Białowieskiej, no port tam był, bo tam y, barkami przywozili pospółkę lub piasek rzeczny. <clears throat> No i się rozwoziło, się stało jak, ta, jak taryfiarze na postoju. No, przy, przyjechał ktoś tam osobowym sam, no na przykład Star, bo tam niedużo piasku potrzeba, no kras, ile pan bierze? Ja mówię, ja jeszcze miałem z tyłu pokrywę, to nawet dwadzieścia ton, bo to świ-, ten mokry piach rzeczny. No mówi, to proszę jechać, wziąć mi piachu, ile się tylko naładuje. Nie, on poczeka przy wadze. No wiadomo, pojechałem tam, suwnicami takie były czerpaki, naładowali mnie, na wagę zważyłem, no i się jechało gdzieś tam się. Założyło na teren budowy.
A jakieś inne ciekawe auta też tam stały wtedy? Jakieś stare pewnie kamazy były, czy coś?
Tak, najwięcej kamazów było, star, stare poprzerabiane, skrzyniowe niby, ale to były wywrotki.
Mhm.
No, pamiętam diabła, zawsze my sobie żarty zrobili, no może, może mnie teraz będzie słyszał, to diabeł, yy, później szczupak, znowu też Jelczem, szczupak, zawsze my sobie jaja robili. I taki Heniu, on kamazem, starszy pan, ale nie wiem jak się nazywa, też tak sobie jaja robiliśmy. No, Przeważnie, no. I taki stary jeździł, no latość, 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 zawsze <laughs> myśmy się śmiali. No latość nie ma tego, a latość nie urodziło się. <laughs> No, ciekawe, no. I zawsze, oni mnie zawsze wspominali, nieraz już jak nie jeździłem, bo pojechałem gdzie indziej do firmy. Wziął mnie do Legnicy facet prywatny. Z tych, z kwadratu, z tego radzieckiego, wywozić tam z podziemi była akumulatorownia. Potężne płyty akumulatorowe. I to jakiś prywaciarz tu do Wrocławia, no. To woziłem chyba cztery razy, cztery kursy takie tych płyt. I tam stał y, agregat, silnik chyba dwunastocylindrowy, fałka, ale taki, że po drabinie trzeba było na niego wejść. To było w razie, aby prądu brakło, nie, to ten agregat ładował te akumulatory, a te akumulatory znowu cały ten, cały ten sztab północno, yy, to był, tam jeszcze był tym szefem Dubinin, generał czy marszałek, nie wiem nawet. On, on nie żyje, bo ponoć na nowotwór zmarł. No i tam potem zostało to wysprzedaż tego wszystkiego, nie, tego sprzętu. No i te płyty i tam wyszłem w jednym y, kursem to chyba trzy opony załatwiłem, bo kapcia złapałem, ale tak go przeładowałem tymi, tymi płytami ołowianymi.
No to ołów, nie?
No i w Prochowicach, prawie tu na światłach, jak się skręca na Jawor, no zaraz.
Mhm.
I taki pan tu zaraz przy, przy światłach mieszkał, to jeszcze jakąś deskę mi dał jeszcze pod lewarek. Ten lewarek się topił, bo to było gorąco latem. No, ale jakoś wyszedłem. Aha, i na noc go zostawiłem, bo przecież opon nie miałem. No. I kolega akurat stanął, bo autostopem się zabrałem. No. Jak on się nazywał? Bo każdy kierowca jeszcze w wojsku, jak myśmy pracowali, to miał ksywę. No i poznał mnie i stanął i mówi, co ty robisz? Ja mówię, popatrz, krazem. No, a przecież w wojsku też jeździłem krazem. A on dalej Jelczem, nie? Ale już ta, ta firma już była ta wojskowa prawie w, w rozsypce. No to to było chyba tylko wszystko. No i jeździłem w Drobudzie jeszcze, no. Tam jedyne auto obce to tylko moje było, bo Kraza mnie tam puszczali właśnie najcięższe prace, jakieś y, wykopy, na przykład torowisko jak robili, to tam trzeba było głęboko wjechać w takie torowisko i tam wysypać beton. Na przykład taki sypki się brało z tego, albo piasek czy coś takiego, bo kamazy jak tam wjechał, to zaraz sprzęgła palili, a zawsze się dziwili, że kraz sobie wjechał na wolnych obrotach, wyjechałem i nie miałem problemu.
Ciągle tylko miałem problemy z oponami tylko. Te opony gdzieś o tory tramwajowe gdzieś tam jak to były, tego to, to nieraz rozharatałem boczne ścianki. Zawsze policja miała do tego pretensje, dlaczego opona uszkodzona. Ja mówię, no trzeba jeździć, aż, aż, aż się zużyje. Tak. Nie sztuka, te opony były bardzo drogie, żeby sobie pozwolić kupić nowe. No.
A ty jeszcze też chyba jeździłeś krazem, jak był budowany ten nadajnik na tym, na Ślęży, tak?
Aha, na Ślęży jeszcze był, no. I tam co, tam nie szło, tam cały czas trzeba było tyłem wjechać, tam nie było, nie szło nakręcić nawet. I kamazy. Kamazom tak samo sprzęgła się palą. A najpierw jeszcze to było, że myśmy coś tam wozili, tłuczeń i krawężniki takie, takie jak koryta, żeby obrzeża, żeby woda obrzeża.
Mhm, żeby woda odpływała.
No i tam wieziemy takie maszyny różne. I ja pamiętam, kierownik mówi, co jest? Krazem przyjechał, a Kamaz niby taki szybki, jeden i drugi zaraz ich zwolnili. I mnie zostawili, bo ja też tak na wynajęciu jeździłem, nie? Tymi krazami. No, bo oni ten, tą wieżę wymieniali całkiem nową.
Mhm.
No. A to było faktycznie. Ja się dziwię, że ja byłem w takim stanie, że jakoś, jakoś to wszystko poradziłem wymanewrować.
No nie wiedziałeś, że się nie da.
No, nie da się, no.
<laughs>
Przecież wojskowym krazem, jak z początku zacząłem jeździć, z autobusów zeszedłem na kraza, to, to nie, nie szło mi na zakręcie, nie wiedziałem ile kierownicą jaki skręt ma, nie? Kraz inny, ogórek znowu inny, a Ikarus bardzo daleko z tyłu przednia oś dopiero była. To ja musiałem dojeżdżać do środka skrzyżowania i w prawo. To tak się czułem jak na karuzeli, tak fajnie. Silnika nie było słychać. Tu jak na tablicę, przecież nie będę patrzył na tablicę, czy silnik pracuje, czy nie. Jest ciąg, no to się jedzie. Cichutko, fajnie. No, już nasze T P R sto już nie były takie. Ale te oryginalne Berliet.
A autosanem też gdzieś miałeś jakąś okazję jeździć tak dłużej zawodowo, czy tylko okazjonalnie?
Nie, nie, tak okazjonalnie, no. I tyle, co tam byłem już jako mechanik w tym, no, u kuzyna, no, w radarze, no, tak, ten film jest, no, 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 jest, jest nagrany ten film właśnie na Autosanie.
W radarze, tak? A, to ten film, co później był podpisany jako kursant za kierownicą autosana, co ludzie się...